Kurwa, Jacek.
I swoich oczywiście też.
Jacek, ty jesteś kurwa op- ukryta opcja pisowska, co zostało kurwa pensji
Ale swoich dają. Nie swoich.
Jacek, ale swoich.
udowodnione.
Zrobisz zakupy za trzy tysiące.
Z jaką prędkością? Teraz już takich
Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej przed niedzielnym spotkaniem Cracovii z Legią Warszawa. Jest z nami oczywiście trener Michał Probierz. Zachęcam Państwa do zadawania pytań za pośrednictwem tegoż mikrofonu.
Dzień dobry, to chciałbym zacząć od sytuacji kadrowej, bo Pele Van Amersfoort widziałem, że trenuje indywidualnie, Sylwester już z, Lucius już z zespołem, ale o Pelego chciałbym spytać, czy no jest szansa, że on w ciągu tych trzech dni jednak wejdzie do zajęć z zespołem, czy, czy to jednak no jeszcze za wcześnie by było?
No nie, za wcześnie i raczej na derby też nie będzie zdrowy, także na te najbliższe trzy mecze, yy, chyba cztery to z Górnikiem też nie wiadomo, to może dopiero po przerwie reprezentacyjnej może być taka sytuacja, że dojdzie do pełnego treningu i do meczy, a reszta, reszta oprócz Pika, który ma dzisiaj zabieg, to wszyscy są do dyspozycji. No i Rubio, nie? Który to wiadomo do końca, do końca roku wypada.
Chciałem pana zapytać, bo ostatnio wyspecjalizował się pan w przełamywaniu takich y, niekorzystnych serii dla klubu. Zwycięstwo po iluś tam latach w Warszawie z Legią, potem w Poznaniu. Y, teraz y, czeka pana i drużynę jak gdyby kolejny taki test, znaczy próba przełamania, y, bo ostatnio z Legią Cracovia wygrała w tym dwa tysiące czwartym roku. Czy, czy będzie taki hat-trick?
No akurat no to my trenerzy no nie zwracamy tak do końca na to uwagi, bo to ciężko by było gdzieś tam jak się pracuje w tych wielu klubach na takie statystyki patrzeć. To bardziej, bardzo często jest tam rola kibiców czy, czy dziennikarzy. No my, my chcemy zagrać dobre spotkanie, nie patrzeć się na Legię, nie zwracać uwagi na to, co ona prezentuje, tylko to, co my chcemy po prostu grać w taki sposób, jaki staramy się jak najlepiej wdrożyć tych zawodników, których, których mamy i tu na pewno mamy znak zapytania, bo też się zastanowimy, czy, czy nie zmienimy też ustawienia na mecz z Legią. I też akurat jeżeli chodzi o samo przygotowanie, to na pewno wiemy, co chcemy zagrać i jak zagrać. No mamy też alternatywy, bo jednak mimo wszystko mamy tych czter- czterech dobrych środkowych obrońców i gdzieś tam każdy z tych zawodników też czeka na swoją szansę.
Znaczy, jeszcze chciałem o Amersfoorta zapytać, co to jest za kontuzja, że, że to jest tak długo?
Nie, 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 nie ma uraz, ale nie mówimy jaki, bo, bo po prostu nie chcemy gdzieś tam. Zawsze łatwiej później, jak ma jakiś uraz i się mówi, że przeciwnik zawsze może w to samo miejsce kogoś trafić, także po prostu nie mówimy.
To o Rakoczego y, zapytam. On dał panu dużo do myślenia po tym ostatnim występie. Y, czy, czy na niego nie postawić jako, jako na tego młodzieżowca? I, i od razu pytanie, czy, czy, czy no bo jego, jego taka pozycja chyba ulubiona i, i, i to jest środkowy pomocnik, prawda? Ale czy on może też grać jako defensywny?
No nie, no to akurat no to jest, on może grać na, na dwóch, trzech pozycjach, ale to nie, na boku pomocy może grać, ale też Czasami jest to tym chłopakom łatwo się wchodzi, jak się nie wie, no tak jak jest, jak już tam przygotowanie jest do meczu i, i, i ten, to później ta sfera psychiczna bardzo często u tych piłkarzy szwankuje. My chcemy tych zawodników spokojnie wprowadzać, bo jak się popatrzy, to dzisiaj doszedł kolejny z drugiej drużyny Supryn, który z nami będzie trenował teraz regularnie i zostanie tutaj z nami i, i to wyróżniał się w tych meczach, które były i też może w jakimś najbliższym czasie dostanie, dostanie szansę. Także my, my akurat to, co przed sezonem mówiłem, że problemów z młodzieżowcem nie mamy.
Dzień dobry trenerze, jeszcze chciałem <clears throat> o Rakoczego zapytać, bo prezes Boniek takiego tweeta popełnił, nie wiem, czy pan y, widział, napisał, że nie byłoby tej bramki, gdyby nie przepis o młodzieżowcu.
Nie, nie, nie czytam.
Czy pan się zgadza z tym stwierdzeniem?
No jak ktoś jest, jak ktoś jest dobry, no to, to nie jest tak, że Rakoczy nagle teraz pojawił się, bo nie mieliśmy alternatywy, tylko dwa lata temu już wszedł w meczu i był zawodnikiem, a później gdzieś tam to, co mówiłem wcześniej, rok temu trochę skomplikowało to sytuację, że juniorzy grali tam, wcześniej, że juniorzy grali o mistrzostwo, to mieliby dużo, on by miał dużo, dużo więcej meczy i ty, tych zawodników śledzimy, ale też ten przeskok, ten przeskok później do tej piłki seniorskiej, to, to nabłyśnięcie, na, na zabłyśnięcie w jednym czy drugim spotkaniu jest zdecydowanie łatwiej niż później już stale utrzymywać się. To samo jest z Kamilem, że jak wskoczył Pestką, który wskoczył do tej ekstraklasy, to łatwo mu to szło, bo nie było żadnej presji, a później jak już się wymagało od niego, to, to bardzo trudno tym zawodnikom się gra. To jest tak samo jak z debiutantami, jeżeli chodzi o ekstraklasę, już nie mówię o młodzieżowców, ale te zespoły, to one też właśnie z tym mają problem z drugim sezonem i to młodzież ma bardzo często właśnie tutaj ten problem.
Jeszcze chciałem o Legię trochę dopytać, bo tak już się taka pojawiała narracja, że ta drużyna gdyby weszła na właściwy poziom, natomiast no, wczorajszy mecz nie był udany w jej wykonaniu. Czy to dla pana paradoksalnie dobrze czy źle? No bo zazwyczaj jest w naszej lidze tak, że jak komuś mecz nie wyjdzie, idę Wisła Płock, to w następnym meczu jest jeszcze jakby dodatkowa mobilizacja. Jak, jak pan to odbiera i w ogóle tą Legię?
No to jest, jeżeli, jeżeli się popatrzy, bo dzisiaj tak na szybko patrzyłem, to nie wiem, czy jest chyba, nie ma ani jednego zespołu, który awansował do Ligi Europejskiej, który zaczynał w pierwszej rundzie. I, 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 to jest, i to jest też takie znamienne, że jednak te zespoły, które są, jest osiem, tylko no mówię, nie, nie tak sobie patrzyłem, tylko luźno, nie, nie chcę mówić, nie, nie licząc zespołów, które w Lidze Mistrzów grały w eliminacjach, bo tam chyba był Karabach i Astana. No jak się popatrzy na tą resztę, to jest i to tak samo w, w wykonaniu Legii. No oni też yy, trzeba powiedzieć, że gdzieś tam mieli te plany awansu do, do tej fazy grupowej i, i tam mieli, mieli wszystko, na pewno nam byłoby łatwiej, gdyby oni grali w tej lidze europejskiej, bo mieliby wczoraj mecz. No ale tak nie było, raczej dzisiaj mieliby mecz, a, a tak mieli wczoraj mecz ligowy. Mają na pewno bardzo doświadczony zespół, mają wielu zawodników, którzy już tutaj w Ekstraklasie zjedli zęby, bo, bo nie ma co ukrywać, że Jędrzejczyk czy Lewczuk to są zawodnicy bardzo doświadczeni. Stolarski na dzisiaj też już jest doświadczonym, doświadczonym zawodnikiem. I patrząc na tych obcokrajowców, których mają Martin Cafu, Antolic, to to są zawodnicy, którzy potrafią bardzo dużo wnieść. Na pewno Legia na polskie warunki jest bardzo dobrym zespołem i musimy być bardzo czujni i takie przetarcia przed tymi meczami właśnie teraz, które mamy, to były bardzo dobre w tych ostatnich spotkaniach i doceniamy na pewno klasę przeciwnika, ale my gramy u siebie i chcemy to spotkanie wygrać i jak najlepiej zagrać.
Chciałbym jeszcze o Michala Siplaka dopytać, bo no, jak pan ocenia jego formę po kontuzji, bo miał takie ciężkie lato, dwie kontuzje, mało grał, no ale nie było po nim tego chyba widać w tym meczu.
No tu jest z nim troszkę łatwiej było, bo trzeba pamiętać, że on nie miał kontuzji gdzieś tam związanej z nogą i, i nie miał jakiejś takiej wyłączenia z treningu biegowego, bo on praktycznie tylko tydzień w temblaku jak chodził, to nie mógł nic zrobić, ale na rowerze mógł normalnie jeździć, dlatego ta akurat kontuzja na szczęście, bo, bo wyglądało to koszmarnie, wydawało się po pierwszym urazie, że to będzie na, do końca roku już wyeliminowany zawodnik, a tak wrócił i najważniejsze w jego wypadku jest to, że on przełamał barierę po prostu upadku, że nie boi się, a, a to dzięki Aleksowi, bo w pierwsze starcie zaraz mieli, jak wszedł w trening i się wywrócił i spadł na tą rękę i okazało się, że jest okej, także dzisiaj z perspektywy trzeba ocenić pozytywnie, a to, że gdzieś tam nie wytrzymał później tego spotkania, to bo to ciężko jednak rozłożyć temu zawodnikowi później też siły, jak nie wie do końca, na ile go stać, jeżeli, jeżeli nie grał tych kilka meczów.
Dzień dobry, trenerze. Ja, ja chciałem zapytać o takie gonienie Legii, no bo to przez ostatnie lata był zespół, który najczęściej zdobywał mistrzostwa. Pan przyszedł tu z, no, z planem budowy silnego klubu i gdzieś w perspektywie też jest mistrzostwo. I, i jak pan ocenia ze swojej perspektywy, jak to gonienie Legii, tego zespołu, który był uważany przez, przez lata za taki wzór i top, wam idzie po prostu, a co musicie jeszcze poprawić?
No ja uważam, że tutaj dzięki profesorowi Filipiakowi, że jeszcze jak <laughs> wytrzyma, bo to w Polsce jest bardzo trudno właśnie z tym wytrzymaniem tego, bo my byśmy wszystko chcieli zawsze od razu i jak dobrze wszystko pójdzie, zbudujemy bazę w, ręczno, w Rącznej i tam będzie już tak naprawdę profesjonalnie pod każdym względem, jeżeli chodzi o, o infrastrukturę, jeżeli chodzi o zbudowanie młodzieży, bo też, też tutaj na tym bazujemy i tu chcemy to zrobić, bo ważne są dla nas, żeby tych zawodników wprowadzać, to co powiedziałem wcześniej, że ośmiu zawodników z tych, co mistrzostwo zdobyli, trenuje w pierwszym zespole i to, i to na to To jest bardzo ważne, żeby te pokolenia, bo ja wiem, że wszyscy chcieliby, żeby grali Polacy. Ja już przerabiałem to w wielu klubach. Jak grają Polacy, wychowankowie i nie idzie, to wszyscy narzekają. Jak grają obcokrajowcy, to wszyscy narzekają. Dlatego nie jest to mój tylko i wyłącznie Probierza trend na to, że, że tak jest, tylko generalnie jak to pokazuje cała ekstraklasa, a bardzo często zarzuca się mojej osobie to, że ja kiedyś to mówiłem, no ale kiedyś były inne warunki, bo kiedyś reprezentanta U dwadzieścia jeden można było spokojnie ściągnąć do klubu ekstraklasy, a dzisiaj jest to nierealne, bo większość wyjeżdża do, do Włoch. No i musimy zrobić, czy tam do, do tych krajów zagranicznych. I my jeden następny krok musimy zrobić, to wielu pukało się w czoło, jak sam odradzałem profesorowi Filipiekowi, żeby wykładać dzisiaj nie wiadomo jakie pieniądze na transfery, tylko zbudować to od podstaw, od trenerów, wszystko, żeby to funkcjonowało i wydaje mi się, że idziemy w dobrym kierunku, bo jak popatrzeć, no to po, po moim przyjściu zajęliśmy dziewiąte miejsce, teraz zajęliśmy czwarte, teraz chcemy, żeby być po prostu w tym top trzy cztery i tam już regularnie, żeby miejsce Cracovii było i żeby wyprzedzać kolejno i co roku podwyższać ten budżet, żeby go doprowadzić do takiego momentu, że udałoby się być stabilnym klubem już na lata.
<clears throat> Ja takie trochę luźniejsze pytanie, ale też w kontekście rozwoju klubu pojawiło się piwo Cracovia. Chcę zapytać o, o bukiet tego piwa, jak panu pasuje ten napój.
A muszę powiedzieć, że akurat po meczu teraz skosztowałem i rzeczywiście, no, no nie jest, ja, ja nie jestem piwoszem, także nie wiem, trudno mi, trudno mi powiedzieć. Także, ale, ale wypiłem z przyjemnością i bardzo fajne, bo, bo wino też jest takie same podobne i, i etykietki, i to wszystko jest podobne, także bardzo fajne kolory, oby one przyległy do, do Cracovii na stałe.
Panie trenerze, ja chciałem jeszcze nawiązać do pytania tutaj zadanego przez kolegę a propos tego gonienia Legii albo właściwie budowania silnego klubu. Czy myśli pan, że wybudowanie bazy w Rącznej jest w stanie tutaj coś zmienić, bo ten wyścig zbrojeń, jeśli chodzi o kluby, trwa. Legia przecież, Jagiellonia, inne kluby też budują bazy treningowe. Czy, czy to zrobi różnicę, która pozwoli Cracovii wejść na ten najwyższy poziom?
Rafale, portfela pan nie zapomni tutaj, bo <laughs> zapomni pan. Jeżeli chodzi o budowanie, to wie pan, my, my jesteśmy mistrzami, mistrzami mówienia. I jak tutaj takie luźne rozmowy, ja wiem, że, że dzisiaj no nie ma co ukrywać, bo sam powiedziałem po konferencji nawet, że jestem rozczarowany odpadnięciem z Dunajską Stredą, ale zadaję wielu ludziom pytanie jedno, yy, czy my mamy w Polsce bazę, jakikolwiek klub ma, gdzie jest przynajmniej dwanaście boisk? Jest już, bo my ciągle mówimy, że my będziemy mieli. Ale my nie mamy kogoś, kto ma na przykład dziesięć boisk, no bo mówimy Zagłębie lubi. Na Zagłębie to kiedyś miało i tam trzeba też pamiętać, że tam wiatr wieje. Dlatego to jest, to jest podstawa do tego, żebyśmy właśnie w takie... Te, ja to mówiłem dwadzieścia dokładnie lat temu w wywiadzie w kanale, gdzieś tam kiedyś to nawet od, odkręcili, że, że tylko w taki sposób możemy zrobić. I to jest, i to jest nasza droga do tego, żeby właśnie odpowiednio szkolić trenerów i odpowiednio szkolić piłkarzy na dobrym poziomie. No jeżeli piłkarz, który nie może przez cały weekend na przykład trenować na trawie, no to trudno, żeby on później nagle dobrze zagrał na trawie, no bo to jest zupełnie inna. No.
I to jest to, co my często też, panie Rafale, mówimy, czy, czy tu, że jak na przykład na zachodzie, jak często mówi, że ktoś nie podlał boiska celowo, żeby zwolnić boisko, to, to w Polsce się robi z kogoś takiego debila, a tam się mówi, że jest taktycznym perfekcjonistą i to jest, to jest ta różnica. My, my właśnie do tego musimy dążyć, żeby tu spokoju i dlatego tutaj na razie mogę tylko podziękować tu Cracovii i profesorowi Filipiakowi, że on po prostu tak cierpliwie do tego to znosi, mimo że nie tak sobie też wyobrażaliśmy Centralną Ligę Juniorów, bo ściągnęliśmy tych piłkarzy po to, żeby oni się rozwijali, a nie ma co ukrywać, że nie, nie, nie jest to tak, jakbyśmy chcieli.
Ja jeszcze, trenerze, chciałem o Legię zapytać. Czy to jest taki mecz, który u pana wywołuje mocniejsze bicie serca, bo, bo pamiętamy z przeszłości, nie? Pana różne mecze jeszcze w roli trenera Jagiellonii z Legią. Tutaj też był taki mecz, w którym się pan zdenerwował, że Legia za, za, zarzucała, że, że, że zrobiliście murawę specjalnie i tak dalej. Czy to u pana wywołuje jakiś dodatkowy smaczek te, te mecze z Legią?
No nie, bo się to <laughs> można tylko zastanowić, co jutro, co jutro będzie, raczej w, w niedzielę co będzie, także chyba, że śnieg spadnie. To też moja wina. Ale to nie, to tak jest humorystycznie, to, to, to te mecze są, te mecze są zawsze wszystkich. No, my, my możemy mówić, bo wszyscy narzekają Legia, Legia, no ale wszystkie kluby w Polsce czekają, aż przyjedzie Legia i to nie ma co ukrywać, bo no jeżeli na wielu stadionach się nie zapełniają te stadiony, nie przychodzą oglądać swoich kibiców, swoich, swoje zespoły, to znaczy, że przychodzą Legię oglądać i, i ta Legia może być zawsze jakakolwiek, jako piłkarz też byłem, to pamiętam taki mecz na Legii, że przekroczyliśmy połowę dwa razy w meczu, przy wznowieniu i w ostatniej minucie jak strzeliśmy bramkę na jeden zero i w dziewięćdziesiątej trzeciej wygraliśmy jeden zero i to, to się pamięta takie mecze, dlatego mecze z Legią elektryzują i, i to fajnie, że takie mecze są, oby takich meczy właśnie było jak najwięcej, oby kiedyś tak było, że wszyscy czekaliby na Cracovię z niecierpliwością, tak jak na Legię.
Podpisujemy się pod tymi słowami i dziękujemy bardzo. Do zobaczenia w niedzielę.
Dziękuję bardzo.